Witam w dzisiejszym gościu wieczoru i witam pana posła Hunterasa, prezes P L, P S L.
Centrum, oczywiście.
Tak, tak.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchających. E, bardzo mi miło, że mogę tutaj e, być. Będę mógł dzisiaj porozmawiać e, z drugim prowadzącym i chętnie odpowiem na pytania, aby tak jakby przybliżyć pewne aspekty naszym słuchaczom oraz potencjalnym wyborcom, wyborcom, bo oczywiście kampania trwa.
No dobrze.
To jest coś będzie z tym związanego. Dziękuję.
Jak, ja od razu zapytam, jaka u pana posła jest pogoda?
Mhm. Bardzo no. Zapowiadane miała być deszcz, ale jest bardzo. Oby to był dobry zwiastun.
No. No to dobrze, no to przejdziemy do poważnych już pytań.
A nie no dobrze. To poważne pytanie, tak.
Oczywiście. Em, czy partia, y, gdyby partia P S L C y, była samodzielnie w rządzie, czy y, bylibyście, mm, y, czy chcielibyście dołączyć do na- sojuszu taktycznego NATO?
Nie. Bardzo tutaj ee, nie wiem, ostra wizja. Eee, z jednej strony oczywiście to wszystko jest teorety- pytanie teoretyczne. Eee, natomiast na pewno gdyby taki rząd e, udało się stworzyć, gdybyśmy uzyskali taką większość, czego bardzo życzył naszej partii, e, to myślę, że dołączenie do NATO jest tak jakby priorytetem, to, to już co powiedzieliśmy w naszym programie. I to, to co zarazem podkreślamy, że takie dołączanie do struktur międzynarodowych, szczególnie przy naszej nie, no, trochę trudnej historii jako państwa, ponieważ jesteśmy państwem, który istnieje nie tak długo, który ma wiele powiązań z Federacją Rosyjską niestety, tamtym systemem i po prostu musi, i po prostu różnimy się od reszty świata, chociaż jesteśmy dalej dość e, taką najbardziej europejską częścią e, byłej federacji, no federacji dalej niestety istnieje, rosyjskiej. To jest musimy postawić na uczciwą trans, e, na uczciwe zmiany. E, jakby musimy utrzymać swój jakby pewien status. Nie możemy pozwolić, e, aby mm, nie możemy pozwolić na to. Mm, po prostu pewne decyzje, które będą nam narzucane, bo z jednej strony będą, to jest zrozumiałe, bo takie po prostu są pewne warunki dołączenia do pewnych struktur, nie mogą być przesadzone. Tutaj może trochę inny przykład, jak to było na Litwie. Ich elektrownia oczywiście, elektrownia atomowa e, która miała być wygaszona. Oczywiście było pewne ryzyko, bo to był system radziecki, ale ta elektrownia zapewniała ponad połowę, zdecydowaną większość, pewien, nie będę strzelał, no może około siedemdziesiąt procent zapewniała energetyki dla państwa, ale musieli zgodzić się na transformację. Oczywiście to przykład z Unii Europejskiej, ale tak jakby wiele państw, które chce dołączyć do struktur e, na przykład takich właśnie e, Paktu Północnoatlantyckiego, e, są tak jakby wymagane też kwestie sprzętowe. No my jesteśmy oczywiście spadkobiercą sprzętu rosyjskiego mm, i proste, że nie możemy się go tak łatwo pozbyć i powiedzmy za darmo. Też chcemy zadbać, aby nasz przemysł dalej się rozwijał, szczególnie morski, ale też sprzęt specjalistyczny albo mm, czy coś, żeby chcemy tak jakby utrzymać swój status przy dołączaniu, ale oczywiście NATO jest bardzo ważnym sojuszem, do którego dołączenie mimo jego wielu wad powinno być ważnym celem. Nie mówię za długo już?
Y, Nie, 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 proszę, proszę.
Tak, ale już kończę. To powinien, powinien być kluczowy cel w polityce. Jeśli chcemy coś zaznaczyć, chcemy czuć się bezpiecznie, ponieważ tak naprawdę z jednej strony nie mamy tak wielu aż takich wrogów, ale po prostu musimy też przekazać, pokazać swoją przynależność, a raczej chyba nie chcemy pokazywać, że stoimy dalej po Rosji. <laughs> Chyba nikt tego nie chce.
Dobrze, y, co sądzi pan o wypowiedzi premiera, y, pana Jas- Jaksu? Jeśli ten film jeszcze jest y, przed wyborami, to najprawdopodobniej dalej premiera.
Mhm.
Em, Co pan sądzi o wypowiedzi, y, gdzie na pierwszym posiedzeniu Sejmu e, pan, pan, mm, pan Jaksu podważył wejście do NATO, Unii Europejskiej oraz po części do O N Z?
Hmm. Pamiętam, że wtedy byłem, <laughs> tego jestem pewien. Dokładnych wypowiedzi prezesa Rady Ministrów, jak nie jestem w stanie sobie w stu procentach przypomnieć, wiem, że również mnie trochę zaintrygowały. Tutaj chciał nasz premier wykazać pewną niezależną inicjatywę, w pewien sposób się wykazać, chociaż uważam, że to momentami była bardzo przesadzona.
E, padły pewne przesadzone zdania. E, I myślę, że zdążył już wyciągnąć z tego pewne konsekwencje. I oby. No oczywiście e, ja głosowałem e, przynajmniej za, e, pamiętam, za konwencję genewską na, na to, e, przy Unii chyba się wstrzymałem, e, bo to też tak jakby e, tutaj to też trochę problematyczne były mm, kwestie. Oczywiście nie wszystko, tak jak powiedzieliśmy sobie, nie wszystko jest takie proste, że możemy tak e, po prostu dołączyć. E, problem w tym, że e, pan Jaksu postanowił jeszcze bardziej e, podważyć e, te instytucje. E, I teraz już sobie rzeczywiście trochę więcej przypominam, e, jak próbował podważyć e, e, O N Z albo konwencję genewską. No oczywiście, że te struktury nie są idealne, no ale tak jakby mm, musimy pokazać, e, do jakiego świata chcemy należeć, z jakim chcemy się utożsamiać, w jakie wartości wierzymy. E, I tak jakby pokazanie, że nie, my nie ten, my nie, my nie tego, my jesteśmy tacy, taki tam, e, mamy własne jakieś zdanie, e, to nie znaczy, że nie mamy w pewien sposób rozmawiać, e, należy do tych struktur. Pamiętajmy, że w O N Z jest wiele państw, takich jak Chiny, e, Rosja, <laughs> oczywiście, e, ale także z kraje Afryki, Bliskiego Wschodu, Ameryki Południowej, no, nawet w Europie i Ameryce Północnej, wszystkie kontynenty prawie wymieniłem, ale po prostu na całym świecie, które należy do tych, e, do tych struktur, e, one też są nieidealne, e, a mimo to chcą być, ponieważ e, mimo w jaki sposób wierzą e, w wspólne ideały, które powinny jednoczyć nasz świat, mm, i odrywanie się od, e, do takiego panelu dyskusji, e, który mimo wszystko e, ma pewne znaczenie, bo mimo właśnie nie, czasem nie wszystko się udaje, e, ale pewnie pewne kwestie akcji są prowadzone. Mm. I my po prostu no, powinniśmy tutaj, e, uważam, że po prostu e, Premier Jackson się zagalopował e, w kreowaniu e, pewnej wizji, powiedzmy, swojej partii, e, samego siebie. Mm, tak jak było to też e, z krytyką wypowiedzi Silvera, oczywiście to też mamy trochę osobne zdanie, zdanie. E, no tak jakby też te wszystkie kwestie nie były oczywiste, które zostały poruszone. To była bardzo długa dyskusja, w której można by też trochę wiele powiedzieć, ale wiele zostało już wyjaśnione. E, więc tak chyba wszystko, co mogę powiedzieć.
Dobrze, dziękuję. A co pan sądzi o legalizacji marihuany w Królewcu?
Hm. A dziękuję za to pytanie, bo to bardzo ciekawa jest kwestia, o, za którą e, hmm, nie chciałem się zgodzić, przynajmniej e, zupełnie w pełni. Uważam, że to jest bardzo wczesny, e, jest to hmm, e, pewien wniosek, który jest za wcześnie wprowadzony. Osobiście uważam, że e, legalizacja e, konopi indyjskich e, na rynku, tak jakby wykorzystanie tego surowca mm, w gospodarce, e, pewnych, e, pewnych inwestycjach jest e, bardzo dobre, ponieważ tak jakby mimo tak jakby wiadomo, co nam się najczęściej kojarzy z tak zwaną tą maryśką, e, ale to ma przełożenie na leczenie. E, z konopi indyjskiej można wykonywać papier. Właśnie tutaj przyto- e, anegdota historyczna, że e, środki, znaczy, a właściwie może firmy, które były najbardziej sprzeciwiały, chciały skompromitować e, firmy, które zajmowały się konopią indyjską, to były e, firmy papiernicze, jeśli się nie mylę, dobrze mówię, jeżeli się nie mylę i dobrze mówię, bo po prostu miały konkurenta na rynku, e, który mógł produkować papier taniej, ekologiczniej e, i znacznie wytrzymalszy.
Mm, okej.
Więc tak jakby tutaj jest duże zastosowanie e, gospodarcze e, i też tak jakby podnosi do turystyki. Natomiast jest tutaj stanow- jest tutaj duży problem, że e, nasze państwo, e, które jest oczywiście dalej spadkobiercą niestety e, pewnego systemu rosyjskiego, pewnej kultury, e, ma pewne problemy. E, nie wiem, czy państwo sobie zdają sprawę, a myślę, że powinni, że tutaj e, pewien były, były chyba obwód e, królewiecki e, miał duże problemy z, e, był takim rajem dla narkomanów, e, alkoholizmu, nielegalnego, e, nielegalnej wymiany. E, mieliśmy jedyne naj, z najwyższych, e, jedne z najwyższych wartości, e, gdzie mm, e, zarażeń na H I V. To jest no naprawdę przerażające i po prostu w tej kwestii też powinniśmy działać. Jako e, minister zdrowia właśnie chciałem, e, aby, mm, aby tak jakby wstrzymać, aby przynajmniej e, po prostu powinniśmy to kwestię zostawić na trochę później, rozwiązać obecne problemy.
E, I tu też w wielu innych kwestiach, na przykład już gospodarczych, ale nie chcę uciekać od tematu, e, w wielu kwestiach gospodarczych powinniśmy jakby zająć się rozwiązaniem pewnych problemów, e, dążyć do tak jakby poprawy e, społecznej, e, kulturowej, instytucjonalnej, żeby gospodarczej, a następnie e, wprowadzić e, większe ułatwienia odnośnie swobody gospodarki. Oczywiście, no oczywiście <laughs> e, swoboda osobista tutaj jest podstawą. E, uważam, że ludzie, e, wierzę, że ludzie e, mają swój rozum, natomiast powinniśmy e, mimo wszystko mm, w pewien sposób ich trochę przygotować, e, jako że mamy do tego możliwości e, i tak jakby nie wprowadzać takich ryzykownych e, pomysłów, które mogłyby jeszcze pogrążyć nasze państwo w jakimś kierunku. No, to, to trochę jest niebezpieczne.
D-
Mm. Dlatego w przyszłości byłbym za, ale póki nie rozwiązaliśmy pewnych problemów, które naprawdę utrudniają nam działanie, e, bo nawet e, nasz status obniżają, no to jest problematyczne.
Dobrze. Mm, jeśli się pan zmieści jeszcze w półtorej minuty, albo no przedłużymy troszkę, em, no to mogę. <laughs> Dobrze.
Próbować.
<laughs> Co pan sądzi o zasadniczej służbie wojskowej?
Hmm. Mm, ciekawe pytanie. Mm. <laughs> Czy ty na nie dobrze odpowiedzieć? Um, Uważam, że tak jakby e, w społeczeństwie powinno być pewne przysposobienie obronne. E, mimo wszystko, oczywiście tutaj też wielu wrogów nie mamy. Może drugi desant bałtyjską by nas czekał, ale oby nie. E, ale tak jakby pewne spo- przysposobienie obronne. E, to powiedzmy, że uważam, że nie powinniśmy, e, że armia nie, nie musi być duża, szczególnie w naszym państwie, które też nie jest duże. E, dlatego e, w trakcie tworzenia rządu poważnie negocjowaliśmy na temat tego e, ustaleniu wielkości tej armii, w jaki sposób ona wyglądała. Ja byłem też zwolennikiem, e, aby tak jakby, jak mamy w państwach bałtyckich, Litwie, Łotwie i Estonię, e, takie grupy paramilitarne związane e, też e, z armią, ale które tak jakby miałyby działać w razie na przykład ataku i mogłyby być samowystarczalne, mogłyby e, jakby wspierać e, niepodległość państwa.
E, mimo agresji, e, mimo potencjalnej agresji któregoś z sąsiednich państw. E, I u nas też e, takie coś byłoby e, całkiem dobre akurat mm, już e, premier Jaksu e, nie chciał zmieniać swojej decyzji, jak udało nam się dosyć obniżyć e, w kwestii wyglądu armii. A co do zasadniczej armii, do zasadniczej służby wojskowej, mm, no nie jestem do końca tego przekonany. Znaczy teraz może w tym momencie jeszcze może być, ale przy następnej kadencji, albo jeszcze tak jakby, e, przydałoby się tak jakby zmniejszyć, e, e, zmniejszyć, mm, dać tej takiej większej e, swobody tych ograniczeń. Brakuje mi tu czegoś. Mm, tak jakby moglibyśmy tak jakby zmniejszyć e, te zasady, bo tak jakby wraz, uważam, że wraz z przyszłością nie będą one konieczne e, na obecnym poziomie, e, bo po prostu będzie też sytuacja inna, wierzę też e, w pokój, e, tak jakby dyplomacji uda nam się więcej zdziałać i raczej tą drogą powinniśmy iść, a nie, bo wiele osób też młodych chce powiedzmy pracować albo e, uczyć się e, i powinniśmy jej w pewien sposób im to pozwolić, a ludzie tak w jakiś stopniu będą chcieli od tego uciec, e, od wojska, więc nie powinniśmy tak na siłę e, tego ustanawiać.
No, dziękuję.
Dziękuję.
Jeszcze chciałby pan coś powiedzieć do naszych słuchaczy?
Mm. Chciałbym powiedzieć, na pewno to, co podstawowe, to że życzę miłego dnia. <laughs> e, e, mile spędzony dzień, e, oby wolny od e, pracy i tak dalej. Oczywiście ja tak się bardzo z tym nie będę mógł też, ponieważ zaraz trzeba pisać miotki, e, rozmawiać z rządami e, albo partiami innymi, e, ponieważ kampania wyborcza trwa i, e, no i w sumie dalej pracujemy e, po prostu nad państwem. To już nie chodzi o samą kampanię, e, gdzie ważne jak się zaprezentować, po prostu musimy zadbać e, dalej o to państwo. Tak jakby najważniejsze jest e, interes królewca, e, jego obywateli. Musimy zadbać e, o jego przyszłość, o wprowadzenie pewnych reform, które poprawią sytuację, sprawią, że będziemy krajem nowoczesnym, niezależnym E, I dla każdego w zasadzie. E, gdzie nikt nie będzie mógł się e, czuć z jakiegoś powodu e, dyskryminowany raczej. E, myślę, że tak to można ująć. Ale tak pamiętajmy, że to jakby co jest najważniejsze. Mm. Mimo wszystko zachęcam do głosowania według własnej woli, bo to no już wybory tuż, tuż, więc myślę, że można warto o tym powiedzieć. Osobiście zachęcam na partię e, Publiczne Sprzymierzenie Litwinów Centrum. E, mimo to wierzę właśnie, każdy ma swój rozum i uda nam się wyłonić e, jak najlepszy parlament na następną kadencję. Miłego dnia. Dziękuję. Mam nadzieję, że to był mile spędzony e, kwadrans. I dziękuję panu redaktorowi za, e, za
Dzie- y, Ja również dziękuję za przybycie oczywiście.
oczywiście, że tak nam się to udało zgrać.
No, y, oczywiście, y, no akurat nie kwadrans, bo prawie dwadzieścia minut, ale trudno.
To chyba już wszystko. No, tak trochę właśnie
No dobrze. No to
czasem się niestety zdarza. Ale
widzimy się w następnym odcinku Gościa Wieczoru.
dziękuję bardzo. Widzimy się.
Dziękuję. Do widzenia.
Dokładnie.